Z nami jest trener Sokoła, pan Piotr Jacek. Trenerze, przede wszystkim gratulacje. Ciężkie spotkanie, ale, ale zwycięskie.
I z tego się cieszymy. Najważniejsze, że trzy punkty zostały w Ostródzie. Mówiłem moim piłkarzom, że to tak jest, że jeśli przegrywa się mecze z drużynami, które są na tych grillowanych pozycjach, to, to potem te punkty trzeba odrabiać z, z ekipami, które są wyżej. No i to bardzo często się dzieje i, i tak, taki scenariusz gdzieś tam dzisiaj się spełnił.
Przystępowaliśmy pełni obaw przed tym spotkaniem, bo no, ta wiosna nasza nie jest najlepsza. Pamiętam mecz ze Skrą, gdzie Skra no, zdominowała to spotkanie. My jeszcze do tego, jak doliczymy kilka urazów, no to ja tak szczerze mówiąc remis bym brał przed tym spotkaniem, natomiast tutaj zwycięstwo i to zwycięstwo zasłużone.
Obawialiście się panowie wy, media, no my się nie obawialiśmy, bo tak mówię, po to jesteśmy, żeby, żeby mimo jakichś tam problemów kadrowych tą drużynę ułożyć. No powiem szczerze, że po tej przegranej wysokiej faktycznie w Częstochowie, gdzie jak się potem okazało, no, część z nas miała COVID taki gdzieś tam nie, nie, nie ujawniający się, no to już wtedy, że tak powiem, pałaliśmy żądzą odzyskania tych punktów, no to się na naszym boisku stało.
No i dzisiaj znowu parę roszad w składzie, ale te roszady okazały się na tyle skuteczne, że drużyna z czoła tabeli w zasadzie nie oddała celnego strzału.
No, tak jak mówię, no szukamy, szukamy jakichś wyjść w sytuacji, kiedy, kiedy mówię, ktoś jest chory, ktoś wypada za kartki i tak dalej, i tak dalej, więc no, optymalnie staramy się zawsze też ułożyć drużynę pod przeciwnika. Tak jak wspomniałem wcześniej, czasami to wychodzi, innym razem nie. Dzisiaj nam się to po raz kolejny sprawdziło.
Dzisiaj pewnie pan będzie z jednej strony no, cieszył się ze zwycięstwa, natomiast z drugiej strony, znając pana, już pan będzie myślał o kolejnym przeciwniku, ale tutaj też no, te kartki, że znowu będziemy osłabieni. No ale myślę, że te, ta, te, siłą Sokoła jest to, że w trudnych sytuacjach potrafi, potrafi wstać i zagrać takie bardzo dobre spotkanie jak dzisiaj.
Akcję Hutnik rozpoczęliśmy chwilę po, po zakończeniu tych naszych okrzyków w szatni. No a faktycznie kartek sporo. Na szczęście w sporcie jest tak, że absencja jednych jest szansą dla tych, którzy czekają, którzy mają pięć swoje minuty, mają ich za mało, więc jestem spokojny o to, że zawodnicy, którzy długo czekają na swoją szansę, zagrają na wysokim poziomie.
Dziękuję bardzo i gratulacje.
Dziękuję bardzo.